Szyna danych. Mówi się o tym niedużo. Ludzie tak naprawdę nie wiedzą, do czego to służy. Do czego to u Was posłużyło?
Przede wszystkim do uporządkowania komunikacji między systemami. To brzmi bardzo mądrze i bardzo informatycznie, ale jest naprawdę ważne z punktu widzenia zarządzania infrastrukturą informatyczną. Ponieważ dzisiaj systemy informatyczne nie są wyspami, one zaczynają ze sobą współgrać, współpracować. Zapanowanie nad tą wymianą informacji bez jednego spójnego komponentu, takiego pośredniczącego w tej wymianie informacji pomiędzy różnymi systemami jest praktycznie niemożliwe przy tej ilości informacji, jaka jest wymieniana i przy tej ilości komunikatów, jaka jest wymieniana pomiędzy systemami informatycznymi. To się zaczyna odbywać wszystko bez udziału człowieka, co oznacza, że pozostawienie tego samemu sobie i robienie interfejsów takich, jak kiedyś się robiło, punkt, punkt albo wymiana za pośrednictwem plików, powoduje, że to jest absolutnie niezarządzalne. Szyna danych znacznie to upraszcza. Zresztą jak się popatrzy na rysunki same, to już rysunki pokazują, jak eleganckim rozwiązaniem jest szyna danych. Stare rozwiązania, gdzie mamy pajęczynę połączeń pomiędzy systemami i nowe, gdzie jest elegancko, czyściutko, jest jeden komponent, przez który przechodzi cała komunikacja.